Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, bądź jak to woli DawidAvi. No i słuchajcie, długo się zastanawiałem, czy poruszać ten temat, ale ostatecznie postanowiłem o nim wspomnieć, bo myślę, że warto wiedzieć, na czym gra Restitched obecnie stoi. Jakiś miesiąc temu, a dokładnie 24 kwietnia, Trixel Creative, czyli studio odpowiedzialne za tą grę, właśnie to Restitched, tak, zapowiedziało nam próbną wersję. Ale nie gry, a dokładnie garderoby, która będzie właśnie w tej grze. Uznali oni, że gra jako taka w sobie nie jest gotowa do testowania, ale natomiast garderoba jak najbardziej taka jest. Nazywają tę funkcję jako jednym z głównych filarów tej gry, tak, to przebieranie postaci, więc chyba tryb tworzenia właśnie tej postaci będzie ewidentnie mocno rozbudowany, tak myślę. To będzie naprawdę super i mega, tak? Informują, że wersja testowa tej garderoby będzie jeszcze w tym roku, a testerzy dostaną zaproszenia, by znajdować błędy i je zgłaszać, tak? Oczywiście to, co będzie w tej wersji testowej, będzie no okrojone, wiadomo, autorzy jasno zaznaczają, że wersja testowa będzie ograniczona, no wiadomo, ograniczony zakres będzie, więc po zobaczeniu możemy spodziewać się, że będzie jeszcze lepiej, że będzie tego wszystkiego więcej, a na pewno już na testowej będzie już super, tak? Więc jak już na testowej będzie super, to to dopiero <laughs> będzie na pełnej wersji gry, trzeba się naprawdę dobrze nastawić, myślę. Informują również, że dostęp do kompilacji testowej będzie ograniczony czasowo. Test pozostanie otwarty na kilka tygodni. Za uczęszczanie w testach osoby, które mogły pomóc, będą wynagradzane w postaci kluczy na DLC do tej gry, który jakby da ekskluzywny strój dla naszego Stuffiego, co myślę, że jest naprawdę bardzo fajne. Testy rozpoczną się niebawem, tak jak informują, więc pytanie, kto zostanie zaproszony na testowanie? Tutaj myślę, że dobrze zaprezentowali to w słowach oczywiście autorzy, więc słuchajcie, tutaj zacytuję może to, co nam powiedzieli, tak? Więc uwaga, cytat. Jeśli jesteś miłym, aktywnym członkiem społeczności, z pewnością masz miejsce czekające na ciebie. Zauważamy i doceniamy naszych najbardziej wspierających członków i nie możemy się doczekać, aby skontaktować się z tobą w przyszłości. Więc po prostu trzeba być wiernym członkiem społeczności, no z tego co tutaj wynika, z tego co widać, a kto wie, może się przytrafi, nie? Taki fart i uda się zdobyć dostęp do tych testów. Ja na przykład bardzo bym chciał, no chyba raczej jak każdy, bo by to na pewno jakiś zaszczyt, tak? No ale w sumie to wszystko, co wiemy o tych jakby nowościach, które zostały ostatnio nam pokazane, tych takich najnowszych, tak? Co do tej gry, to właśnie wiemy tyle, że ta garderoba już powoli będzie kończona, aczkolwiek sama gra to jeszcze musi być rozwijana, tak jak tam twierdzą niestety. Więc ja was w tym momencie zostawię z tą myślą, że już garderoba powoli się kończy. Jak chodzi o robienie tego jakby może motywu tworzenia postaci, bo wiecie, tu chodzi o Nie, że garderoba się kończy, no bo to dziwnie brzmi. Mi chodzi o to, że po prostu edytor postaci, tak, już jest prawie gotowy, co jest naprawdę bardzo dobrym krokiem w stronę kończenia gry przez twórców, bo to jest na pewno coś skomplikowanego przecież, nie? Ciekaw jestem, co wy o tym uważacie, więc możecie napisać to koniecznie w komentarzach. Przeczytałbym, jestem ciekawy waszego zdania. Oczywiście link macie w opisie co do jakby artykułu, którym wziąłem te wszystkie informacje. Czy artykułu, to jest nie artykuł, a bardziej taka jakby strona, tak, wewnętrzna, która informuje o nowościach w grze, jakie tam wprowadzają, bo to nie można chyba nazwać, no nie, no w ogóle nie artykuł, co ja powiedziałem, nieważne. Koniecznie więc napiszcie w komentarzach, jak już mówiłem, co uważacie. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. No i cześć, miejmy nadzieję, że w tym miesiącu jeszcze wyjdzie ta próbna wersja, tak, testowa i może kto wie, dostanę. <laughs> Nie, no raczej nie, ale i tak raczej będzie film o tym, tak? Raczej nie będę zauważony, ale no bo wiecie, mają tam swój Discord i to myślę, że raczej pod Discord będą patrzeć, a mnie tam nie ma, więc fajnie by było, jakbym dostał, zresztą chyba każdy by chciał mieć taką wersję testową, ale no jak oni sami powiedzieli, nie każdy dostanie, więc najwyżej się zrobi odcinek tyle o tym, co będzie wiadomo, tak? Poprzez na przykład jakieś artykuły. Bo to wszystko i tak wyjdzie przecież na zewnątrz. Raczej chyba tam nie mają w polityce czegoś takiego, że ten, kto testuje, to nie może dać żadnej wiadomości publicznej, co się w tym znajduje, tak? W tej wersji testowej. Więc do zobaczenia, no i cześć, no i pa pa.